Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Tutaj chciałem Wam pokazać e, analityczne metody badania stabilności modeli nieliniowych. Jak wiemy, że podstawowym problemem w badaniu dynamiki obiektu nieliniowego jest to, że własności tego obiektu zależą od punktu pracy. Tak? Czyli mamy jakiś tam punkt pracy. Ponieważ nie obowiązuje w tych przypadkach zasada superpozycji, więc to wyznaczenie rozwiązania nieliniowego jest, można powiedzieć, nieliczne w niektórych tylko przypadkach. Ale metody symulacyjne pozwalają w prosty sposób wyznaczyć już konkretne rozwiązania. Jakie ma, jeżeli mamy zadane warunki początkowe. Dotyczy to również takich własności jak stabilność. Lokalna stabilność nieliniowego układu w wybranym punkcie pracy natomiast nie gwarantuje stabilności globalnej. Zaczynając od pierwszej metody Lapunowa, yy, yy, przede wszystkim stabilność lokalną w punkcie równowagi można ocenić właśnie pierwszą metodą Lapunowa. Ona polega na zbadaniu nieliniowości liniowego przybliżenia modelu właśnie w tym punkcie. Można również badać równanie charakterystyczne modelu zlinearyzowanego w danym punkcie równowagi lub równanie charakterystyczne Jacobianu pod warunkiem, jeżeli przybliżone, przybliżenie liniowe jest stabilnie asymptotycznie. Co to znaczy, że przybliżenie liniowe jest stabilnie asymptotycznie? Ano to, że część rzeczywista każdego pierwiastka równania charakterystycznego jest ujemna. Może być również niestabilne. Co to znaczy, że to przybliżenie liniowe jest niestabilne? Ano, że co najmniej jeden pierwiastek równania charakterystycznego ma dodatnią część rzeczywistą. Lub może być stabilne, ale nie asymptotycznie. Czyli co najmniej jeden pierwiastek równania charakterystycznego leży na osi urojonej. I wtedy właśnie metoda nie pozwala wnioskować o stabilności układu liniowego. Czyli pierwsza metoda Lapunowa pozwala ocenić nam tak zwaną e, stabilność lokalną. Tak? Stabilność lokalną, ale nie daje informacji co do wielkości obszaru, w którym układ nieliniowy jest stabilny. Natomiast dokładniejsze badania dynamiki modelu mają na celu wyznaczenie już obszarów takiej stabilności.
I tutaj przychodzi nam metoda analityczna bezpośrednia, tak zwana druga metoda Lapunowa. Druga metoda Lapunowa, w której rozważamy pełny nieliniowy opis obiektu w postaci już układu równań. Polega ona głównie na znalezieniu obszarze otaczającym punkt równowagi układu, przy czym zakłada się, że punkt równowagi jest przesunięty do początku układu współrzędnych, tak zwanej funkcji Lapunowa. W drugim, następnym odcinku o niej opowiem.